Fajnie, że takie turnieje ciągle powstają. No, nawet byłem kiedyś w takim. No i jak ci poszło? No, prawie do finału zaszedłem, ale to odpadłem końcowo. Aha, super. Czekaj. Jest jakaś osoba tam, która też chce zemsty na tym turnieju? Muszę go znaleźć. Jakiś dziwny typo. Panie robocie, jest pan prawie skończony. Dzień dobry. Znowu Mixel. No, i to on jest twórcą kryształów. Czekaj, czekaj, czyli jest twórcą kryształów i siedzi w głowie Mysto. To znaczy może z niej wchodzić i wychodzić. Teraz raczej go by nie było tu. Ale tylko mówię, że może tam jakoś wchodzić, ale nie wiem, jak się dostaje, bo mi tego nie chciał powiedzieć. A, no to może dlatego czasami się tak dziwnie zachowuje. Czasami, człowieku, ty żeś tam robił takie dziwne rzeczy. Dobra, dobra, a jak wyglądał ten koleś? No nie wiem, taki bardzo wysoki, ale taki patyczak. Wygląda z metalu, coś gadał o swoim backstory, ale w sumie miałem w to wywalone. Tak, to w sumie brzmi jak SSP-10. Kto? Nieważne. Wiem, że jego ksywka to Endo. Endo, Endo. No, w sumie wygląda trochę, no tak pasuje mu to. Dobra, no to miejcie na oku go. No, okej, ale nie musicie się aż tak martwić. Siema, z tej strony Kamsa, to jest kolejny odcinek Turniej XD sezon drugi. I tak, szybko przejdźmy do eliminacji, no AKK dostałeś dwa głosy.
A, to jest niesprawiedliwe. To jest niesprawiedliwe, ja z panem Kamieniem tu robimy najwięcej. Ach, szkoda gadać. Dobra. Powodzenia, panie Kamieniu, ale co ty robisz? No jak to co? Ja odpadłem, ale pan Kamień nie odpadł. Wygrasz to.
Dobra, nie wiem, o co chodzi, później się wywali tą cegłówkę. Dobra, jeśli chodzi o wyzwanie, podzieliłem was znowu na trzy pary dwuosobowe, czyli w sumie jakie są inne pary niż dwuosobowe? Dobra, co ja powiedziałem? Gobba z Mysto, Bernard z Glompem i Skull z Istorcem. I tak. Wyzwanie będzie dwuetapowe, więc końcowo na eliminację pójdzie tylko jedna para. Zadanie polega na tym. Pierwsza część. Musicie znaleźć Bloba. Każdy wie, jak wygląda Blob. Musicie go znaleźć, bo w sumie nie wiemy, co się stało po ostatecznej bitwie w Fortress City 2, więc musicie go odnaleźć. A druga część, no, Podobno został rozdupiony, więc możecie też druga część, która para zrobi lepszy, jakby lepiej go naprawi, udetalinguje, że tak powiem. No to też jest bezpieczna i ta przegrana para, która wszystko spieprzy, pójdzie na eliminację. Później jeszcze wam coś tam mogę dotłumaczyć. No i co? No i start! Myślisz, kolego, że kanion to dobry pomysł? Tak, tak, myślę tak, że to będzie dobry pomysł. A na pewno? Tak, ostatnio go odkopali, wiesz, jakby tam jest bardzo możliwe, że blob będzie. Ale nie bój się, ja już tam raz byłem. Ta, no dobra, niech będzie. O kurde, ale tu dziwnie i fajnie jednocześnie. No, mówiłem, że będzie git, ale teraz trzeba poszukać. Co to jest? Nie wiem, wygląda jak jakieś szczątki czy coś. No, no, no. Co? Co ty robisz? Czekaj, bo mi tak... Och. Co ty? Ty się zżygałeś? Co to jest za maść? Nie wiem, ja naprawdę nie wiem, jakoś mnie w brzuchu kręci. Nie wiem, jakbym zjadł coś takiego dziwnego. Kurra, co ci się dzieje? Ale Gląbkaj, ty mnie chcesz zaciągnąć.
No słuchaj, ostatnio tu szukałem gobby i prawie znalazłem.
Ale to jest w kompletnie innym miejscu.
No patrz, na przykład tutaj.
Debil, ty serio myślałeś, że coś będzie pod klawiaturą?
No albo tutaj.
Wiesz co, boję się trochę tak iść koło ciebie. Nie zrozum mnie źle, ale... No, rozumiesz.
No tak, ale no nie powinno go już być w mojej głowie. Poza tym, mówił ci coś jeszcze?
Czekaj. Ale Endo?
No.
No, mówił coś tam, że wybrał ciebie, bo jesteś najpotężniejszy i coś tam w ogóle. Ale nie wiem, o co mu chodziło, chyba coś z zemstą, ale też nie do końca wiem.
No, dobra, szukajmy tego.
To możesz mnie wypuścić?
Po pierwsze, co ty tu, gościu, w ogóle robisz? Po co tu przyszedłeś? Chcesz zostać zabity?
Nie, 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 ja chcę ci pomóc.
Śmieszne. Mi pomóc. Nie potrzebuję pomocy Mixeli.
Ale serio, ja mogę pomóc, ja też chcę się zemścić na nich.
Co? No,
A czemu miałbym ci zaufać? No nie wiem, możesz to jakoś sprawdzić, obejrzeć filmy czy coś. Jakie filmy? Dobra, nieważne, w sumie mam pomysł, jak to sprawdzić. Czemu uznałeś, że to miejsce będzie dobre?
Nie wiem, tak myślałem, że może tu go znajdziemy, ale nie.
No to wracamy, po co my tu wchodziliśmy?
Nie, no proszę, zostaw mnie. No proszę, zostaw.
A weź opowiedz mi więcej o tych głosach w głowie. W sensie? No jak to działa? No ogólnie na początku te głosy bardzo dobrze mi doradzały i w sumie nigdy mnie jakby nie zawodziły. Ostatnio zaczęły mnie zawodzić, bo robiłem jakieś dziwne rzeczy niezgodnie z moją wolą. Czasami chyba jest nawet w stanie całego mnie przejąć i mną sterować. Ale nie wiem, jak to do końca działa.
No dobra, w sumie racja. Ale dobra, musimy się skupić na tym wyzwaniu, no to gdzie jeszcze mógłby być blob? Nie wiem. Ty, czekaj, ostatnio jak goniła mnie taka jaszczurka, to widziałem, jak Gruba z Jamzim wchodzili do jakiegoś bunkru. Może pójdziemy tam, no jak wiesz, gdzie to jest? No chyba wiem.
Ale jeszcze nie sprawdziliśmy pod podkładką.
Zamknij mordę już, za dużo czasu straciliśmy. Idziemy szukać w jakieś normalne miejsce, bo za chwilę ktoś inny go znajdzie.
Nie.
Czekaj.
Ty już normalny?
Ale ja zawsze... Co się stało?
No nie wiem, nagle jakiś płyn niebieski z twoje oko zaczęły... No, chciałeś mnie zabić.
Zabić... Nie no, to niemożliwe. Nie wiem, to jakieś problemy żołądkowe. Muszę się porządnie wysrać.
No, chyba trzepnąć w łeb.
To tutaj? Tak, to chyba tutaj. Kurde, troszkę tutaj dziwnie.
A przynajmniej opłacało się przyjść. Co masz na myśli?
Ty, to jest on. Kurde. Ostatnio coś lepiej wyglądał. Ale dobra, zanieśmy go do kamsty. O kurde, ostatnio był chyba w lepszej formie.
Zdecydowanie był w lepszej formie. Dobra, musimy tutaj coś naprawić, a wy... No, na pewno jesteśmy bezpieczni. Jej!
Dobra, ogólnie ci są bezpieczni. A tak, wy... Doprowadziliśmy go do stanu takiego, że nie wstyd z nim wyjść na ulicę. A teraz waszym zadaniem jest dobudować do niego, no wiecie, nogi, ręce, jakieś inne rzeczy, żeby po prostu wyglądał dobrze.
I tak, która para zrobi lepsze, my będziemy oceniać, to wygrywa właśnie ta para, a druga idzie na eliminację, więc idźcie kombinować.
SSP8. Dobrze, że udało mi się go odnaleźć. Co to za śmieszny robocik? No, za chwilę zobaczymy, czy mówisz prawdę.
Rozpoczęto skanowanie.
A, nie po oczach. Zamknij się.
Dobra, tutaj macie go. Możecie coś tam poprzymierzać do niego, no i macie 20 minut. Kto zrobi lepiej, wygrywa. Nara. Dobra. Mamy tutaj dużo kloców. Trzeba coś z tego wykombinować. Wiesz co, teraz trochę boję się z tobą pracować. No weź, nie przesadzaj, to pewnie jakaś jednorazowa sytuacja. No, mam nadzieję. Dobra, to jaki mam plan? Ja bym zrobił coś takiego, że... Uciekło mi słowo. Takiego, no wysłowisz się, takiego, że można z tym zrobić wszystko. Czyli lata, chodzi, strzelo i inne dziwne rzeczy. No, to szukaj części. To może zrobimy z niego, nie wiem, jakiś może samochodzik, bolid lub rower. Weź ty już lepiej swoich pomysłów nie podsuwaj, naprawdę. Gdyby nie ty, pewnie byśmy szybciej go znaleźli, a tak mamy się męczymy jeszcze gorzej. Ale mam pewien plan. Te szczątki.
Co ty chcesz z tego zrobić? To nawet nie ma kół.
Zamknij się i daj mi tworzyć. Tamci go nie chcieli wziąć, to my go weźmiemy jako do sprawdzenia, jak wygląda. Serio, te narty to tyle? Co ty, to dopiero początek. Montuj dalej.
Te nogi wyglądają jakoś dziwnie.
Możesz przestać marudzić. Składaj drugą część. Śmigło, śmigło będzie do latania. A też mogę coś... Dobra, dawaj dalej.
Skanowanie zakończone. No dobra, ciekawe co wyszło. A co to w ogóle zrobiło? Całe cię przeskanowało. Flame, seria pierwsza. Infernit. Odrzucony przez screena, wyrzucony niesprawiedliwie z turnieju. Żadny zemsty. Dobra. Niech ci będzie. Możesz mi się przydać.
Dobra, jak ci idzie?
No jakoś tak.
No brawo, dawaj dalej, kończymy to. Dobra, teraz ręce. Ręce... To czekaj, poszukam. A czy ja też mogę coś tu zrobić?
No dobra, no to jaki masz pomysł na łapy? No wiesz, od zawsze byłem fanem Minecrafta. Co to kurna jest? W jednej ręce siekiera, w drugiej łuk. No. I jeszcze co bym tu dodał? Może jakiś mały, mały lakierek? Dobra, w sumie nie wygląda tak źle. No dobra, czyli mamy skończone. Dobra, lepiej nie będzie. No dobra, więc czas się skończył i zaczniemy od pary Torc i Skulzy. No to Blob wygląda tak. Boże święty, co wyście mu zrobili? Ale czad. Naprawdę wygląda zarąbiście. Ja też lubiłem grać w Minecraft. Tej w Robloxa oczywiście. Wow, no niezły jest, niezły. Warto wspomnieć, że jest on przystosowany do wszystkiego w sumie. Może jeździć po lodzie, ma sprawne ręce, turbo odrzutowiec, który się właśnie wywalił, kurczę, ale ma też śmigło, więc może lecieć. No dobra, dobra, jest to całkiem spoko. Teraz drużyna, czyli para numer 2. Co to jest? W sumie nie wiem, jak to skomentować. Ty, no w sumie też epickie. Ale czekaj, czekaj. Przecież to są części z tych robotów rozwalonych. Jakich robotów? No przecież widać, nawet każda część z niego została użyta z każdego. Nie no, to moim zdaniem nie jest posrane. A tamte roboty, no dobra, no. Panowie, a tamci się lepiej postarali. Że co? Przecież to jest potężniejszy niż tamten ich śmieszny. Nie wiem, co to za gówno było. Dobra, idziecie na eliminację. Że co? Zagłosujcie więc w komentarzach, kto ma dzisiaj odpaść. Czy to ma być Glomp, czy Baron Bernard? O, w końcu Baron, no nieźle. Przez co debila jesteśmy na eliminacji, ja pierdzielę. Dobra, już tam nie pierdziel, nie pierdziel. Więc zagłosujcie i widzimy się w następnych odcinkach. Nara.
Dobra, to idziemy ich pobić może? Czy jak to się zemścimy? Oj, nie, nie, nie. Na początku nauczę cię, jak robić kryształy. O?